Rozmowa poranka.
W rozmowie poranka naszym gościem jest ksiądz arcybiskup Adrian Galbas, metropolita katowicki. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, pozdrawiam pana redaktora i wszystkich słuchaczy.
Metropolita katowicki, ale też dodajmy administrator diecezji sosnowieckiej i od tych smutnych wydarzeń rozpocznijmy naszą rozmowę, no bo przedwczoraj doszły do nas kolejne wieści z tej diecezji. No właśnie, księże arcybiskupie, co tam się tak właściwie stało?
Przede wszystkim, korzystając z okazji, chciałbym bardzo serdecznie współczuć rodzinie tego zmarłego człowieka. Jest mi z tego powodu bardzo przykro. Modlę się za państwa o pociechę i modlę się za zmarłego o życie wieczne. Też chcę powiedzieć, że jestem pierwszym, który chciałby poznać odpowiedź na pytanie, które pan redaktor zadał. To znaczy wyjaśnić wszystkie okoliczności tej sprawy, a przede wszystkim poznać odpowiedź na pytanie, czy jest jakiś bezpośredni związek jednego z księży z diecezji sosnowieckiej z tą śmiercią, a jeżeli tak, to jaki? I w, w zależności od tego, jaka będzie odpowiedź na to pytanie, takie będą podejmowane konkretne decyzje kanoniczne, oczywiście także te związane z cywilnym wymiarem sprawiedliwości.
Jak ksiądz arcybiskup podchodzi do takich głosów, że znowu ta diecezja sosnowiecka? Wiemy, że był skandal obyczajowy, wcześniej też różnego rodzaju historie. No i tutaj gdzieś niektóre środowiska dziennikarskie wpisują to wydarzenia no, w szereg poprzednich.
No to jest bardzo łatwo. Każde z tych wydarzeń jest oddzielne, każdy ma swój dramat, ale łączenie ich jest takim pójściem bardzo na skróty. Diecezje nie grzeszą, diecezje nie popełniają przestępstw. Grzeszą ludzie i przestępstwa popełniają ludzie. I grzesznik musi się skonfrontować ze swoim grzechem, nawrócić się, opamiętać się, naprawić popełnione zło. A jeżeli jego grzech jest jednocześnie przestępstwem, czy to przestępstwem kanonicznym, czy przestępstwem w świetle prawa cywilnego, czy jednym i drugim, musi dodatkowo ponieść karę. I to dotyczy każdego jednego człowieka, czy to jest biskup, ksiądz, czy osoba świecka. Czy w diecezji sosnowieckiej są grzesznicy? Tak, są. Jestem jednym z nich. Um, czy w diecezji sosnowieckiej są święci ludzie? Tak, są, tak jak w całym Kościele. I mówienie, że to jest diecezja, która jest przedsionkiem piekła i, i, i całkowicie zdegenerowana moralnie, duchowo, a najbardziej zdegenerowani oczywiście są duchowni, I że należałoby ją w związku z tym skasować i pozałatwiać sprawę, jest, no, mówiąc delikatnie, daleko idącym uproszczeniem. Mam nadzieję, że niebawem będzie miała diecezja na stałe biskupa. Nie dlatego, że wydarzyły się tam smutne rzeczy, tylko dlatego, że już minęło tyle miesięcy, ile zwyczajowo zajmuje wybór biskupa, więc
Chociaż są też takie medialne pogłoski, że no, biskupi pomocniczy gdzieś tam sondowani w tym temacie niespecjalnie się garną.
no, takich informacji mogłaby udzielić nuncjatura albo dykasteria do spraw biskupów. Jedna i druga ich nie udzieli, ponieważ są zobowiązane sekretem papieskim, więc tego typu e, informacje, o których pan redaktor mówi, są e, dobrze klikalnymi bzdurami.
Mają lepsze źródła. Rozumiem. Mamy też w Kościele przecież wiele zmian w ostatnich dniach. Mamy nowego przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, jest nim arcybiskup Tadeusz Wojda. Jest też wiceprzewodniczący z naszego regionu, pochodzący arcybiskup Józef Kupny. No właśnie te różne związki z księdzem arcybiskupem są, no bo ten przewodniczący to przecież Pallotyn.
Obaj są członkami tego samego kościoła. To podstawowy związek i, i moimi współbraćmi w biskupstwie.
To też, to również ze mną są związani.
Tak, to, to jest wybór dosyć, myślę, przewidywalny. Obaj, ksiądz arcybiskup Tadeusz i, i ksiądz arcybiskup Józef, są ludźmi bardzo wyważonymi, spokojnymi, umiejącymi też budować porozumienie. Arcybiskup Tadeusz jest także bardzo dobrym organizatorem, a to jest umiejętność bardzo potrzebna właśnie w pracy przewodniczącego Konferencji Episkopatu. To mówienie, że to jest ten, kto rządzi polskim kościołem, no <laughs> znowu jest upraszczające bardzo. To jest przede wszystkim,
Ale pewną twarzą jest, prawda?
no pewnie tak, dlatego że się często go pyta o opinię. Natomiast jego głównym zadaniem to jest dobrze pozbierać episkopat, dobrze zorganizować jego pracę, tak żeby to była robota bardzo, bardzo sprawna, skuteczna. I tutaj myślę, że ksiądz arcybiskup Tadeusz i, i jego pierwszy współpracownik, arcybiskup Józef, świetnie się do tego nadają.
Przed księdzem arcybiskupem pytam księdza arcybiskupa Adriana Galbasa niezmiennie również nowe zadania. Komisja Wspólna Przedstawicieli Rządu i Konferencji Episkopatu Polski. Jak ksiądz arcybiskup widzi tam swoje miejsce?
To jest ciało, które istniało zawsze. W tej chwili zmienił się jego skład. Biskupi, wspierając się radą innych osób, uczestniczą w tych, rząd, w tych rozmowach z rządem. Oczywiście tutaj zawsze zależy to od strony rządowej, Ale myślę o intensywności spotkań, także o tematyce. Na pewno ja jestem dobrej myśli, uważam, że trzeba rozmawiać i to rozmawiać przy stole, a nie przed kamerami. Nie bać się trudnych tematów, przedstawiać argumenty merytoryczne, szukać porozumienia, szukać jakiegoś spokojnego dialogu. I patrząc na to, kto jest w komisji po stronie kościelnej, myślę, że to, to, to będzie możliwe, a takie same nadzieje mam i wobec tej części rządowej tej komisji.
Rada Stała Komis- Konferencji Episkopatu Polski to kolejne takie grono, w którym ksiądz arcybiskup będzie uczestniczył.
No, to, to jak sama nazwa mówi, to jest stała rada. Episkopat jako całość może się spotykać dość rzadko. W związku z tym wtedy, kiedy trzeba zająć się sprawami pilnymi i ważnymi, bo ważnymi zajmuje się całe grono episkopatu, ale jak są też oprócz tego, że ważne, jeszcze pilne, no to od tego jest Rada Stała. Ponadto od organizowania, myślenia nad kolejnymi posiedzeniami konferencji, jakie tematy są istotne, jakie, jakie należy podjąć, w jaki sposób to zrobić. Więc no, zobaczę, to jest dla mnie nowe, nowe gremium. Wiadomo, że są tam i oprócz prezydium konferencji biskupi ordynariusze i, i przedstawiciele biskupów pomocniczych. Zobaczymy, jak już będziemy po jakichś posiedzeniach, to panu powiem coś więcej. Na razie jestem do dyspozycji.
Na pewno zapytam, a teraz przejdźmy jeszcze do tych lokalnych, tych archidiecezjalnych spraw, bo już dziś, dziś jest piątek, więc dziś czeka nas droga krzyżowa ulicami miasta Katowice. W tym roku formuła nieco zmieniona, zmieniona trasa, ale też trzeba podkreślić ekumeniczność tej tegorocznej drogi krzyżowej.
Tak, zmieniona trasa nie jest oczywiście związana z tym, że nie szanujemy pamięci górników z Wujka. To jest chyba dla każdego mieszkańca Katowic, Śląska, Polski oczywiste, jak ta pamięć jest dla nas żywa i ten przykład jak jest cenny. Tam spotkamy się przede wszystkim w grudniu każdego roku. Być może do tej dawnej trasy też kiedyś powrócimy, być może będzie ich kilka, być może będziemy co roku szli inną. Teraz pomyśleliśmy właśnie o tej trasie między dwiema katedrami katowickimi i o, o tym, żeby to była droga ekumeniczna, to znaczy, żeby wszyscy chrześcijanie mogli się zjednoczyć w tej wspólnej modlitwie i w tym wspólnym składaniu świadectwa o swojej wierze w Chrystusa. I łączy nas także intencja, myślę, że najważniejsza dzisiaj, intencja o pokój. Głębokie, mocne, intensywne wołanie o pokój na świecie, o pokój w ojczyźnie, także o ten pokój wewnętrzny. I Wszyscy chrześcijanie czytamy tę samą Biblię i słowa Chrystusa, słowa świętego Pawła o Chrystusie, On jest naszym pokojem. I wszyscy czytamy tę samą Ewangelię i przesłanie Chrystusa, pokój wam. I trochę chcemy to połączyć właśnie idąc od katedry Chrystusa Króla do katedry Zmartwychwstania Pańskiego. Więc bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców Katowic, nie tylko Katowic, zapraszam do tej wspólnej modlitwy. Idźmy razem, bądźmy razem, módlmy się razem, prośmy razem, pokutujmy też razem. Wszyscy chrześcijanie wokół, zjednoczeni wokół, wokół Chrystusa. Dzisiaj o godzinie dziewiętnastej bardzo, bardzo zapraszam.
A jeśli mówimy o chodzeniu, o pielgrzymowaniu, no to wierni z naszej archidiecezji mieli okazję trochę sobie popielgrzymować, no bo w tym roku taki projekt Kościoły Stacyjne, jak sam ksiądz arcybiskup mówił, to taka mia- miała być i jest chyba Wielkopostna Droga Serca. Już powoli możemy ten projekt podsumować?
No, będzie się kończył za, za chwilę. Ja jestem bardzo uradowany tym, że tak dużo osób odpowiedziało na to zaproszenie. Były takie osoby, które mogły być kilka czy kilkanaście razy, ale są takie, które były codziennie. No i jest jedna pątniczka, która nie tylko, że była codziennie, ale codziennie wędrowała pieszo ze swojego domu, ze swojego mieszkania do kościoła stacyjnego, a czasami nawet powracała do, do domu. Więc to już jest w ogóle szczyt szczytów. No, myślę, że będziemy ten projekt proponowali w przyszłym roku. Chyba dobry sposób na głębokie przeżycie Wielkiego Postu.
To będą te same kościoły, czy gdzieś w innym miejscu?
Zobaczymy. Na razie się kończy jeden pomysł. Będziemy go jakoś rozeznawać, analizować, szukać najlepszych rozwiązań. Z tego roku jestem zadowolony.
Jesteśmy w takim wirze zaproszeń, to jeszcze ostatnie, bo przed nami również Niedziela Palmowa i tutaj też warto zaprosić.
Jasne, Niedziela Palmowa, rozpoczynająca Wielki Tydzień. Zapraszam w ogóle do głębokiego przeżycia Wielkiego Tygodnia. Wielki Tydzień ma tyle samo dni i tyle samo godzin, co każdy inny tydzień. Jego wielkość polega na tym, jakie wydarzenia przeżywamy. Nie tylko wspominamy, ale przeżywamy. Paschę Chrystusa, przejście od śmierci do zmartwychwstania, w którą włączona jest nasza osobista Pascha, nasze umieranie dla grzechu i rodzenie się do nowego życia. Więc e, przeżyjmy ten, te dni jak najlepiej, zaczynając od Niedzieli Palmowej, e, kiedy to e, także chcemy się spotkać z ludźmi młodymi w, w naszej katowickiej katedrze o godzinie czternastej, ale e, to jest zaproszenie do młodych, niezależnie od PESEL-u.
Dziś o tym też mówimy, że czujemy się, mamy tyle, na ile się czujemy i tym zakończmy. Ksiądz arcybiskup Adrian Galbas, metropolita katowicki, zapraszał. Dziękuję za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego, szczęść Boże.
Radio eM sto siedem i sześć F M.